Reyhan postanowiła wyprowadzić się z rezydencji, ale ostatecznie do niej wróciła. W 61 odcinku serialu Przysięga pozna bezdomną Zeynep. Sprawdź, co jeszcze wydarzy się w 61 odcinku Przysięgi. Przysięga odcinek 61. W piątek, 29 listopada 2019 o godzinie 16:05 w TVP1. Sprawdź program TV. Emir, Gökberk Demirci, jest przekonany, że Reyhan, Ezge Yagiz, wyszła za niego dla pieniędzy. Ona coraz gorzej znosi te oskarżenia. Soner zaatakował Leilę, Munise Özlemestirk. W ostatniej chwili Kemalowi, Canverel, udało się ją uratować. W 61 odcinku Przysięga Cemre, Ceyda Olguner, jest przekonana, że Reyhan nie ma już w domu Tarhunów. Jest rozczarowana, kiedy dowiaduje się, że Reyhan jednak została. Razem z Cavidan, Gilarcan. Spiskuje, żeby się jej pozbyć. Talaz idzie do Sonera, żeby go nastraszyć. Dowiaduje się od niego, że to Kemal jest zagrożeniem, a nie on. Między Reyhan a Cavidan dochodzi do kolejnej sprzeczki. Talaz obserwuje do Kemala. Mówi sam do siebie, że jeśli to, co powiedział Soner jest prawdą, zabije Kemala. Reyhan gubi portmonetkę. Znajduje ją bezdomna dziewczynka Zeynep. Reyhan martwi się o nią i postanawia sprawdzić, gdzie Zeynep mieszka. Chce zaprowadzić ją na policję, ale dziewczynka boi się, że wtedy będzie musiała wrócić do macochy. Reyhan kupuje jej telefon i prosi, aby dzwoniła do niej, gdy będzie w potrzebie.